Zrobiłem post w społeczności, prosząc was o przesłanie mitów na temat Minecrafta. Dzisiaj wybrałem 37 mitów od subskrybentów Minecrafta, aby sprawdzić, czy są prawdziwe, czy fałszywe. Zaczynamy od mitu Fireza. Czy trójząb niszczy stalaktyt? Przyznaję, że jestem naprawdę ciekaw, czy to prawda. Jeśli tak, można zrobić bardzo szalone pułapki w Minecraft. Więc dobrze, mam tutaj wieśniaka gotowego do testów. Rzucę trójząb na stalaktyt i trójząb spadł na wieśniaka, a z wieśniaka nie zostało nic, żeby opowiedzieć historię. To znaczy, że ten mit jest prawdziwy i to był tylko pierwszy z 37 różnych mitów, które przetestuję do końca filmu. Czy twój komentarz się tutaj pojawi? Następny mit to komentarz od Helena Official. Golem z miedzi działa jak piorunochron i chroni twój dom przed piorunami. Stary, jeśli to prawda, to szaleństwo, co nie? Tu jest mój domek i tu jest mój golem z miedzi, którego już mogę przyciągnąć, prawda? I wydaje mi się, że zaczęli mówić o tym micie, ponieważ miedziany golem ma piorunochron na głowie, stary. Spójrz na podobieństwo jego głowy do piorunochronu, więc rozpocznijmy burzę z piorunami i zobaczmy, czy działa jako piorunochron dla mojego domu. Tylko pozwól mi zdjąć piorunochron stąd, bo inaczej nie będę miał jak testować, prawda? Przyspieszyłem tutaj grę, żeby mieć większą szansę, że uderzy piorun. I spójrz, piorun uderzył obok i nie uderzył w golema z miedzi, czyli na razie myślę, że ten mit jest fałszywy, ale pozwól mi tutaj postawić piorunochron, żeby to sprawdzić. Tak, stary, piorunochron na pewno przyciąga wszystkie pioruny z okolicy do siebie, więc... Jak golem z brązu widział wiele piorunów, ale żaden go nie trafił, oznacza to, że niestety lub na szczęście, bo inaczej golem by umierał, mit jest fałszywy. Czy tarcza odbija wszystkie pociski zadające obrażenia w grze? Trójząb, strzała, śnieżka, fajerwerki z kuszy. Dobra, jesteśmy tutaj w Trial Chamber, nowej strukturze Minecraft 1.20 coś tam. Nie wiem, stary, jest już 1.20, 1.10, zaczynam wariować, nie wiem, na której wersji Minecraft się zatrzyma. I żeby to przetestować, potrzebujemy tutaj tylko kilku przedmiotów. Chodźmy, rzucę w niego trójząb, a trójząb się odbił. Uderzył w jego małe tornado i odbił się. Kula śnieżna też się odbiła, strzała odbiła się. Czy ta strzała wróci do mnie z taką samą siłą? O cholera, stary, strzała naprawdę wraca do mnie? Co za szaleństwo. I posłuchaj tego dźwięku, który wydaje. Teraz naładuję kuszę fajerwerkiem i zobaczymy, co się stanie. Ale czad, fajerwerk naprawdę wraca do mnie, kolego. Spójrz na to, jakie szaleństwo, więc mogę. Jakie szaleństwo, więc to oznacza, że ten mit jest prawdziwy. Czy Nautilus staje się agresywny, jeśli trzymasz w ręku muszlę Nautilusa? Żeby przetestować ten mit, potrzebuję jajek Nautilusa i muszli Nautilusa. A więc wkładamy jednego z nich do wody i Nautilus działa tak. Jest to bardzo spokojny mob, a Nautilus to ten mob z nowej wersji Minecrafta. I jeśli trzymasz muszlę Nautilusa... Nie! On cię nie atakuje tak samo, jak gdybyś trzymał kurczaka. Wiesz, kurczak cię nie atakuje. Tak samo jak gdybyś trzymał zgniłe mięso, to zombie nie atakuje cię. W rzeczywistości zombie cię atakuje, prawda? Bo on już cię atakuje nawet bez zgniłego mięsa. Czy Boget, szkielet z bagna, strzela zatrutymi strzałami wolniej niż normalny szkielet? Cóż, aby to sprawdzić, zrespię normalnego szkieleta i Boget, zjem złote jabłko, ustawię moją grę na tryb przetrwania.
Spójrz! Szkielet wystrzelił strzałę, a już wystrzelił kolejną, podczas gdy Boget nie załadował swoich strzał. Zobaczmy, czy znowu... O, rzucił w tym samym czasie. Szkielet już rzucił, a Boget ładuje. Innymi słowy, tak, ten mit jest prawdziwy. Pomimo że różnica jest malutka, to prawda. Czy w zależności od materiału włóczni manekin szybciej się męczy, trzymając ją? Aby to sprawdzić, zacznę tutaj trzymać włócznię, a timer zacznie odliczać dla was. Spójrz! Drewniana włócznia jest trzymana. Zobaczmy, ile czasu zajmie, zanim postać się zmęczy. Patrz, on już kręci tam włócznią. Zmęczony. Podniósł ją do góry, nie zmęczył się. Zmęczony. Tyle widziałeś. Teraz przetestuję włócznię z neterytu, żeby zobaczyć, ile czasu zajmie zmęczenie. Trzymam włócznię z neterytu, już zaczęła się animacja, już zmęczony. Czyli włócznia z drewna jest znacznie lżejsza od włóczni z neterytu. Więc tak, ten mit o włóczni jest prawdziwy. Geleia i CS. Jeśli piorun uderzy w zardzewiałą statuę golema, czy ożyje natychmiast? Krążą tu plotki o tych golemach, prawda? Te urocze stworzonka, które można przestawiać jak stojak na zbroję. I jeśli się nie mylę, można je uratować, prawda? Przywrócić do życia za pomocą siekiery, a potem chodzą sobie znowu po tym, jak zostały utlenione przez czas i zamieniły się w statuę. Ale czy piorun jest w stanie to zrobić? Sprawdźmy i... Nie! W rzeczywistości piorun nie robi nic z utlenionym golema miedzi. W przeciwieństwie do bloków miedzi, prawda, które przestają być utlenione, gdy uderzy w nie piorun. Czyli niestety ten mit jest fałszywy. Czy można oswoić Nautilusa za pomocą jakiegokolwiek jedzenia? Dobrze. Myślę, że ci, którzy są na bieżąco, już wiedzą, że Nautilusa można oswoić za pomocą rozdymki i można nim sterować pod oceanem, prawda? Dla tych, którzy jeszcze tego nie znają, pokażę wam to tutaj. Ale w zasadzie możesz chodzić pod oceanem z Nautilusem i nie zabraknie ci powietrza, prawda? Nie będziesz potrzebować oddychania i możesz również wykonać ten dash. To znaczy, że eksploracja oceanu stała się o wiele bardziej zabawna. Ale czy można oswoić to stworzenie, używając ryby, jabłka, tropikalnej ryby? Nie, bo to mit. Można go oswoić tylko za pomocą rozdymki. Luis F. Czy pomaganie Axolotlowi w pokonaniu jego wroga króla przyznaje ci efekt regeneracji? Przetestowanie tego jest całkiem proste. Zamierzam umieścić mojego axolotla tutaj razem z kałamarnicą i zobaczymy, czy zaatakuje. Spokojnie, kochanie, próbujesz zaatakować kałamarnicę, ale ci się nie udaje. No i trafił w kalmary. Teraz jeśli ją skończę, spokojnie, nie może jej zabić przede mną. Gotowe. Zabiłem kałamarnicę i zyskałem regenerację, ponieważ pomogłem aksolotlowi. To nie jest mit, ale prawda. Mateusz. Czy można włożyć małego Nautilusa do wiadra? Stary, myślę, że nawet nie muszę tego testować. Jestem prawie pewien, że to fałsz. Ale jeśli to prawda, spokojnie spróbuję go złapać i... Nie, to nieprawda, to fałsz, ale spójrz, jakie to urocze. Wow, jakie kochane. Cóż, to już było 10 mitów. Wciąż brakuje 27, więc wejdźmy do naszego pokoju mitów, aby wziąć kolejny. Kliknijmy tutaj, aby zobaczyć komentarz. Jeśli zabierzesz szczęśliwego gościa do Netheru, czy normalny gość go zaatakuje? Powiedz, mój przyjacielu Happy Guest, czy możesz szybko przetestować to tutaj ze mną? Tak więc, tylko potrzebuję, żebyś wszedł w ten mały portal. Wszystko jest w porządku. O kurczę, wszedłem przed nim, prawda, bo byłem w trybie kreatywnym. Hej przyjacielu, możesz tu wejść, proszę? Dzięki, doceniam to.
Teraz zobaczymy, czy zwykły gość jest zły na Happy Guest. Cóż, chodzę tutaj blisko niego i gość mnie atakuje, ale nie z powodu Happy Guest. Jeśli zostawię tutaj normalnego Happy Guest, o, latającego samotnie, to goście go nie atakują, więc to jest w 100% fałszywy mit. Czy mit 12 będzie prawdziwy czy fałszywy? Czy aksolotl atakuje kałamarnice, ryby, strażników i łodziki? Prawda, jeśli umieszczę tutaj aksolotla, zaatakuje strażników, aż ich zabije. Jeśli umieszczę ryby tropikalne, kałamarnice, wszystko to zostanie zaatakowane przez aksolotla. Ale czy on zaatakuje Nautilusa? Umieśćmy tu Nautilusa, aksolotla w tym samym miejscu i odpowiedź brzmi: nie, ten mit jest fałszywy. Czy można pokonać Wardena tylko uderzeniem, używając włóczni, będąc w łódce ślizgającej się po niebieskim lodzie? Nie wiem, czy mój mózg zniesie tyle informacji, ale chyba zrozumiałem. Spróbujmy. Aby to przetestować, już jestem z moją lancą z przewodem o numerze 5. Zamierzam umieścić moją łódź, a żeby ją aktywować, muszę aktywować przed kliknięciem na łódź, muszę kliknąć patrząc jednocześnie. Gotowe, włócznia została aktywowana, a teraz zobaczmy, czy strażnik umrze. Słuchaj, on nie umarł, ale pewnie stracił dużo życia. Tak czy inaczej, zrobiłem drogę nieco dłuższą niż ta tam na dole, a może na tej odległości uda się zabić Wardena. No to ruszamy. Aktywowałem tu włócznię, idę z maksymalną prędkością w stronę Wardena i zobaczymy, czy uda mi się go uderzyć. Jak dużo obrażeń zadałem? Zaledwie 36 serc Wardena. Dla stwora, który ma 250, to nic. Więc używając włóczni z łodzią na niebieskim lodzie, nie możemy zabić strażnika, ponieważ osiągnięcie maksymalnej prędkości łodzią zajmuje więcej czasu niż zmęczenie się włócznią, prawda? Postać przestaje używać włóczni, więc to jest fałszywe. Lucio, czy mod Ferraria Silence sprawia, że gracz jest całkowicie cichy podczas chodzenia? Tutaj jest nazwa moda Ferraria Silence, ponieważ dotyczy ciszy. I zrobię dwa testy, najpierw chodząc z nim. I nie, on nie pozwala mi milczeć. W rzeczywistości nic się nie zmienia. Teraz wezmę ławkę kowala i zastosuję tę modyfikację. Gotowe, jesteśmy wyposażeni, a moja postać nadal hałasuje, chodząc po trawie. Jedynym sposobem na pozostanie w ciszy jest kucanie w Minecraft. To jest fałszywy mit. Czy to prawda, że Creaking umiera, jeśli długo w nim przebywasz? Przetestujmy to tutaj. O, jest tutaj Creaking, wrzucę go do dziury. Gdzie jest? Dawaj tutaj, bracie. No to świetnie, wpadł do dziury, cudownie. Teraz wejdę tutaj i będę patrzeć prosto na... I zniknął, stary! To znaczy, to prawda. Czy to prawda, że jeśli nazwiesz królika Toast, to zrobi się czarno-biały? Tutaj nawet nie wychodzę z kapsuły testowej, bo to dość proste, nie? Wystarczy wziąć jajko do generowania królika, kowadło, etykietę z nazwą, zmienić nazwę na Toast, kliknąć na królika i tak królik zrobi się czarno-biały. To jest easter egg w grze, który jest hołdem, jeśli się nie mylę. Dla królika jakiejś osoby, która pracowała w Mojang i zmarła, a oni oddali jej hołd, kiedy umarła. Słodkie. To prawdziwy mit. Rachel Reis.
Czy jeśli wyrównasz trzy moby idealnie, możesz trafić je wszystkie jednym ciosem włóczni? Cóż, zróbmy więc ten test, prawda? Aktywowałem moją lancę, teraz pobiegnę w stronę zombie. I tak, można perfekcyjnie atakować potwory, jeśli są ustawione w linii. Ta legenda jest prawdziwa. Czy sniffer może wykopać starożytne szczątki, jeśli zabierzesz go do Netheru? Wiele nowych osób w Minecraft tego nie wie, ale sniffery potrafią wywęszyć niektóre nasiona. Przyspieszę tutaj trochę grę i patrz, zaraz wywęszy nasiono z ziemi i rzuci je w górę. Tutaj wąchał nasiona kwiatów pochodni Torch Flower. Ten kwiat tutaj nazywa się pochodnia, ale nie świeci. Czy jeden z nich w neterze naprawdę potrafi wywęszyć starożytne zanieczyszczenia? Ten minerał używany do produkcji neteritu? Przyspieszę tutaj czas gry, aby zobaczyć ich zachowanie. Tak, jeden z nich tam umarł, prawda? Ale jak możecie zobaczyć, próbują węszyć, ale nic nie znajdują, ponieważ mogą wyczuwać tylko bloki ziemi, trawę i mech. Więc niestety ten mit jest fałszywy i będziesz musiał nadal kopać, aby znaleźć netherite. Czy to prawda, że przemianowanie młodego dowolnego stwora na baby sprawia, że pozostaje on mały na zawsze? Znowu będę musiał wziąć kowadło, etykietę z nazwą. Przetestuję to z huskim, który nie płonie, prawda? I to trochę łatwiejsze. Okej, mam tutaj dwa małe. Teraz przemianuję je na baby. To jest baby, to nie jest nazwane. One urodziły się w tym samym czasie i dam 3 dni sprintu. Ta komenda sprawia, że 3 dni mijają szybko w grze. Zobacz, jak szybko słońce się porusza. To przyspieszy też wzrost mobów. Jeśli to prawda, tylko zombie po lewej urośnie. Minął dzień. Zatrzymałem się i pomyślałem, czy baby zombie rośnie? Myślę, że nie, prawda, bo zrobiłem test źle. Zrobię tutaj test z krową, ponieważ krowa oficjalnie rośnie. Przemianuję ją tutaj na baby i ponownie wydam polecenie przyspieszenia czasu o 3 dni szybko. Krowa po lewej nie jest przemianowana, a krowa po prawej jest przemianowana. Teoretycznie, jeśli obie dorosną, mit jest fałszywy. Obie krowy rosły w tym samym czasie. To oznacza, że nie. W tym krowę o imieniu Baby, więc naprawdę ten mit jest fałszywy. Czy istnieje osiągnięcie za użycie craftera do zrobienia innego craftera? Dobra, weźmy tu craftera, weźmy crafting table i zobaczmy, jaki jest przepis na craftera. Wprowadzę komendę, która odblokuje wszystkie przepisy dla mnie. Crafter. Aby zrobić rzemieślnika, potrzebujesz 5 sztabek żelaza, stołu do rzemiosła, wyrzucacza i 2 czerwonych kamieni. Teraz muszę sprawić, żeby rzemieślnik zrobił kolejnego rzemieślnika. O ile wiem, wystarczy, że umieszczę lejek za rzemieślnikiem. Dołożę potrzebne materiały i poczekam, aż rzemieślnik się zrobi. Jak to włączyć? Jak to zrobić? Czy trzeba wyjść tędy od dołu? Nigdy tego tutaj nie używałem, stary. Myślę, że trzeba nacisnąć jakiś przycisk, prawda? Dokładnie tak i tak istnieje osiągnięcie Crafters Crafting Crafters, więc ten mit jest prawdziwy. Czy wielbłąd może skoczyć na odległość 10 bloków, używając dash? Tutaj mamy miejsce na 10 bloków do skakania i zamierzam to przetestować z moim wielbłądem, używając jego dash. Ponieśliśmy klęskę, ponieważ mi się nie udało. Pozwólcie mi zrespić innego tutaj i założyć na niego siodło. I próbujemy ponownie. Nie udało się. Na razie to jest fałsz, ale myślę, że to wina mojego braku umiejętności. Zobaczymy. Poszło. I udało mi się skoczyć, stary. 10 bloków. Wow, co za dziwny parkour, naprawdę. Czy ryby oddychają poza wodą, jeśli mają efekt oddychania wodnego?
Jeśli to prawda, będzie super, stary. Wezmę tutaj eliksir oddychania pod wodą, wezmę jajko spawnowania łososia, umieszczę je tutaj, rzucę eliksir na nie i zobaczę, czy może oddychać poza wodą. Chodźmy, kochanie, chodźmy, kochanie. Stary, to chyba działa. Ryba nie dostaje obrażeń. A, wystarczyło poczekać jeszcze chwilę. To fałszywy mit. Czy można trafić Endermana strzałą, jeśli jest na jednym bloku pośrodku oceanu? Stary, pierwszy krok to znaleźć ocean, żeby to zrobić. Myślę, że tutaj to już jest ocean, patrz. Dla tych, którzy nie wiedzą, koleś Enderman może się teleportować tylko na 43 bloki odległości, więc jeśli wrzucisz go do wody na środku oceanu, nie może się teleportować nigdzie. W tym przypadku mógłby się teleportować tutaj, ale był trochę głupi, prawda? I chłopie, dokąd poszedłeś? Musiał pójść do jakiejś jaskini. Ale testem jest, czy można trafić Endermana strzałą, jeśli jest na środku oceanu. A odpowiedź brzmi nie, ponieważ nie może się teleportować, bo nie ma gdzie się teleportować, po prostu odbija strzałę, stary. Spójrz na to dziwactwo, więc to tutaj jest kolejnym fałszywym faktem, więc to nie jest fakt, prawda? Czy można pokonać Wardena jednym ciosem, skacząc z najwyższej wysokości na najniższą z maczugą bez zaklęć? Stary, sprawdźmy to, wezmę tutaj maczugę całkowicie bez zaklęć, skoczę, spróbuję trafić Wardena, jedziemy. I działało. Udało mi się pokonać Wardena o 250 sercach życia jednym uderzeniem za pomocą maczugi, więc to prawda. Creative Squad Pixel. Jeśli położysz siodło na świni, wsiądziesz na nią, a potem zmienisz ją w zombie pigmana za pomocą pioruna, to będziesz na nim jechać? Stary, czy to możliwe? Nie wierzę. Zobaczmy, stary. O, łapanie świni tutaj, dla tych, którzy nie wiedzą, jeśli przywołasz piorun na świni, zamienia się ona w zombie piglina, prawda? Ale czy to się stanie, jeśli będę na górze świni, człowieku? Poczekaj, jestem w trybie kreatywnym, człowieku. Czy to działa również w trybie przetrwania? Człowieku, to niemożliwe. Wow! Można usiąść na zombie piglin w Minecraft, stary! Oczywiście nie można go kontrolować, ale wyobraź sobie, że trolujesz swoich przyjaciół. On wychodzi od komputera, odchodzi i ty wypuszczasz piorun na jego świnie, a kiedy wraca, ma piglina. Rany, stary, to jest szalone. To tutaj dało mi pomysł na dodatkowy mit. Przetestuję to tutaj z wami, nawet jeśli nie jest to naprawdę w wideo. Ale dla tych, którzy nie wiedzą, można umieścić zbroję na wieśniakach, używając dozownika. Właśnie założyłem zbroję na tego wieśniaka. On jest teraz bardzo potężny, jest chroniony, prawda? A jeśli rzucę na niego piorun, zamieni się w czarownicę. Czy ta czarownica ma zbroję wieśniaka? Nie, zbroja po prostu się niszczy, więc ten mit, który właśnie przetestowałem, jest fałszywy. Heloisa Paterno. Czy to prawda, że gdy grupa piglinów zabije hoglina, istnieje niewielka szansa, że zaczną tańczyć? Tak, stary, mniej więcej tak to tutaj wygląda. Pigliny atakują hoglina i zaczynają tańczyć po wygranej walce, więc ten mit jest prawdziwy. Agata Guimarães. Czy pająk zmienia się z wrogiego na spokojnego z powodu oświetlenia, a nie dlatego, że jest dzień czy noc? Czy jeśli umieści się pochodnie w jaskini, pająk pozostaje spokojny nawet w nocy? Stary, to jest genialne! To jest po prostu genialne. Jeśli to zadziała, prawda? Jeśli zadziała, będę bardzo zaskoczony. Tutaj mamy pająka. Okej, mam tutaj zegar, który pokazuje, że jest dzień, więc przełączę na noc. A pająki w Minecraft atakują w nocy, ale nie w dzień.
Czy pająk mnie zaatakuje, jeśli będzie na lampach? Stary, ona mnie nie atakuje. A kiedy tylko zejdzie z lampy, zaczyna mnie atakować. Co za szaleństwo. To znaczy, że ten mit jest prawdziwy. Pająk cię nie atakuje, jeśli jest jasno i nie chodzi tylko o to, czy jest dzień, czy noc. Jeśli jest dzień w ciemnej jaskini, to cię zaatakuje. Jeśli jest noc w jasnej jaskini, to cię nie zaatakuje. Czy mikstura osłabienia nie pozwala ci uderzać mobów gołymi rękami? To jest łatwo sprawdzalne, prawda? Zrespawnujmy kilka mobów tutaj i rzućmy miksturę słabości. Na mnie! Jestem słaby. Tylko słabość 1, okej? Nie słabość 2. Dokładnie. Nie mogę uderzyć mobów ręką, ponieważ zazwyczaj moje uderzenie zadaje pół serca obrażeń. A jeśli mam osłabienie, mój cios nic nie znaczy, prawda? Teraz jeśli mam kamienny miecz, to się zmienia. Mogę już uderzać, nawet jeśli mój atak jest znacznie słabszy. Spójrz, ile uderzeń potrzeba, aby zabić świnię. Szczegół, drewniany miecz też nie pozwala ci atakować. Mit taka, czy można spać z łóżkiem pod lawą? Wezmę tu łóżko, położę pod lawą. Co to? Śpię pod lawą. I przeżywam. Spokojnie, tak, jeśli się obudzę, umrę, ale dopóki się nie obudzę, jest to możliwe. To dobra strategia, w zależności od sytuacji, prawda? Nie, ale wyobraź sobie położenie takiego łóżka pod lawą w neterze, wszystko eksploduje. W każdym razie, ten mit jest prawdziwy. Makito. Xe stary, ukradli mi moją Makito! Czy golemy z miedzi toną? Położyłem golem z miedzi pod wodą, żeby zobaczyć, czy utonie. Tick sprint, gotowe. Przyspieszyłem czas tutaj. Każdy mob już by utonął w tym czasie przyspieszonym. Zobacz, z jaką prędkością gra idzie. A golem z miedzi nie tonie, więc to fałsz. Mit Jomiego. 1. Czy wiedziałeś, że Minecraft jest kwadratowy? Żartujesz sobie ze mnie, co nie? Jasne, ta gra tutaj nie jest kwadratowa, stary. Ta gra tutaj jest sześciokątna. Kiedy używasz fortuny do zniszczenia diamentu, wypada więcej minerałów i więcej doświadczenia. Sprawdźmy tutaj, więc zniszcz diament bez fortuny. Zdobyłem diament i mniej więcej połowę paska, trochę więcej doświadczenia. Teraz będę czyścić moje doświadczenie, zniszczę to używając fortuny i zdobyłem trochę więcej diamentów i trochę więcej doświadczenia. Ale to nie znaczy, że to prawda, ponieważ mogę zdobyć tę ilość doświadczenia również bez fortuny. Właśnie zdobyłem całe doświadczenie. Chcę powiedzieć, że mój pasek się napełnił, zakończył jeden i zaczął od nowa, bo idzie na poziom 2. To znaczy zdobyłem więcej doświadczenia za pomocą zwykłego kilofa niż z tym od szczęścia, więc to nie jest reguła. Bez szczęścia, z szczęściem, to jest fałsz. Diamentowy kilof kopie diament, żelazny kilof kopie żelazo, a złoty kilof nie kopie złota. Nie wiem, czy mówi o bloku czy rudzie, ale najpierw przetestujmy rudę. Diament. Diament kopie diament, żelazo, żelazo kopie żelazo i złoto nie kopie złota, chyba że jest to złoto z netheru. Sprawdźmy teraz z blokami, tylko po to, aby zobaczyć. Diament kopie diament, żelazo kopie żelazo, złoto nie kopie złota. I moi przyjaciele, teraz nie wiem, czy uznać to za prawdę, czy fałsz, ponieważ złoty charakter wyraźnie kopie złoto z netheru. Więc powiem, że ten mit jest fałszywy, ponieważ złoty charakter kopie złoto, tak? To tylko kwestia złota. Czy używając nożyczek w debugowaniu bagiennego szkieletu dostajesz brązowe i czerwone grzyby? I odpowiedź, moi przyjaciele, jest taka, że dostajesz brązowe i także czerwone grzyby, więc to prawda. Czy można zrobić super szybki wózek bez torów elektrycznych, wkładając do niego łódź? Odpowiedź, moi przyjaciele, jest tutaj testowana. W rzeczywistości nie. Bez elektrycznych torów to tutaj jest trochę bezużyteczne, powiedzmy. Nawet jeśli jesteś na łodzi, w wózku, wózek traci przyspieszenie i nie jest super szybki, więc to jest fałszywe.
Arroba Geleia Forever. Czy miedziana lampa emituje mniej światła, im bardziej jest utleniona? Odpowiedź brzmi tak. Tutaj mam kilka lamp od najmniej do najbardziej utlenionej i spójrz, ile światła emituje najbardziej utleniona. Trochę, prawda? A teraz spójrz na tę. Emituje znacznie więcej. Spójrz na tę. A oczywiście zwykła żarówka daje dużo światła. Komentarz Lucina. Czy z miksturą szybkości, powolnego opadania i super skoku można skoczyć na 9 bloków odległości? Weźmy więc szybkość, powolne opadanie i podwójny skok i spróbujmy przeskoczyć z jednej strony na drugą te ławki, które mają dokładnie 9 bloków. Rzućmy eliksir tutaj, tutaj, tutaj. Gotowe, jestem w pełni wyposażony i idziemy sprawdzić, czy ostatni mit tego filmu jest prawdziwy czy fałszywy, ale najpierw chcę poprosić cię o subskrypcję mojego kanału, a jeśli chcesz nadal oglądać moje treści, kliknij w film, który pojawi się na ekranie za chwilę, zaraz po tym jak sprawdzę ten mit, więc 3, 2, 1 i odpowiedź brzmi, że to prawda. Można przeskoczyć 9 bloków, używając tych trzech połączonych mikstur. Dzięki.
O Geleia sabe que você é muito legal. Na moral, você assistiu até o final. Uau!